Official versus colloquial. Formalnie versus kolokwialnie. Ale zanim, jeśli uznasz, że ten film jest przydatny, zostaw nam łapkę w górę, skomentuj lub subskrybuj. To bardzo nam pomaga w tworzeniu tego kanału dla Ciebie. No to o co chodzi z tym oficjalnie, kolokwialnie? Posłuchajmy czterech przykładów. Pierwszy. I'd like to confirm what you said. Czyli chciałbym potwierdzić, utwierdzić się, że zrozumiałem, co powiedziałeś. A teraz to samo zdanie, ale nieformalnie, kolokwialnie. I wanna make sure that I've got it. No, to już jest taki paraslangowy język. I wanna make sure that I've got it. Zwrot I wanna oznacza I want to. Czy to jest ślicznie? Hmm, niezwykle popularnie. Kolejny zwrot. I do understand your point of view. Ja rzeczywiście rozumiem twój punkt widzenia. A teraz nieformalnie? I've got what you mean. Złapałem to, o co ci chodzi. Kolejny ładny zwrot. It is my intention to make sure that I deliver what I have promised. Jest moją intencją, aby dostarczyć, aby zrealizować to, co obiecałem. A teraz to samo powiedziane w zupełnie inny sposób, na luzie. I'm gonna do what I said I'll do. A więc posłuchajmy jeszcze raz. It is my intention to make sure that I deliver what I have promised. I I'm gonna do what I said I'll do. Zrobię to, co powiedziałem, że zrobię. I wreszcie czwarty elegancki zwrot. This is not what I'm striving for. To nie jest to, o co walczę, do czego dążę, o co się staram. A teraz na luzie. It ain't what I'm trying to get. To nie jest to, co staram się dostać, osiągnąć. Jeszcze raz. It ain't what I'm trying to get. Zwrot ain't oznacza is not, are not, am not. Dlatego mogę powiedzieć I ain't, he ain't, we ain't. Jeszcze raz. It ain't what I'm trying to get. Jak widzisz, oba style są różne, bardzo różne, ale możesz się z nimi spotkać w różnych sytuacjach. Pobierz materiały dodatkowe, a jeśli to dla Ciebie za mało, zapisz się na najbliższy webinar. Linki znajdziesz w opisie. To nic nie kosztuje, a naprawdę warto. Pamiętasz, że użyliśmy takiego zwrotu I've got what you mean? A gdyby ktoś do Ciebie powiedział you are mean, oznacza to, że jesteś wredny, nieprzyjemny. No ale ty przecież nie jesteś, więc puść nam łapkę w górę.